Witamy. Kolejny odcinek, tym razem z Teardown, znowu z moim kuzynem.
Siemanko.
Będziemy rozwalać zakłady chemiczne Lee. Tu mamy wszystkie moje modziki. Ogólnie nie boję się już hejtu, bo wrzuciłem.
Chociaż to jego drugi film.
No to drugi film mój. O kurde, troszkę laguje. A, bo tam mi się coś pobiera pewnie w tle. Ja chciałem tu tylko rozwalić w sumie.
Dobra, tutaj jeszcze coś porobili, jakieś crash testy, coś takiego.
Mhm. Ale to już na innym odcinku. Oj, bo jak to się... O, bo to jest taka, bo kurde, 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 kurde. Dobra, może nie będzie za dobrej tej. W ogóle mogę to... Oj, oj, oj. Silnik ten trzeba rozwalić. A może... Ej, mogę go wyciągnąć? A, rozwaliłem go! A tą łódkę? No. O, wasn't me. Ej, nie, ja tak dużo nie niszczę. To nie mój achievement. Słuchajcie, to nie mój, koledzy, to nie mój.
Wcale nie!
Mhm. To nie tak, że kupiłem tą grę za 70 zł, żeby tylko tutaj niszczyć wszystko. Ej, ogólnie znacie Skrimiego? Skrimi jest super. Też nagrywał z Teardown, bo już nie nagrywa, niestety.
No, ale bardzo fajny film.
Ale też wszystko rozwalał.
No. Ogólnie możecie do niego wbić na kanał i zostawić subika.
Zostawię wam w opisie jego kanał.
No i możecie też zasubować ten kanał.
Możecie, nie musicie.
No.
W ogóle to chyba nazwę zmienię. Albo dobra, nie zmienię. Pasi mi taka nazwa, szczerze. Czekajcie, muszę zrobić jedną rzecz.
Trzeba to wydupić wszystko.
Weź się łącz, kurde, nie.
Czy co?
Nitrogliceryna, o. Bo ty nie wiesz, Leon, co ja chcę zrobić, nie? No! Żeby to jakby przeszło tutaj, o, żeby... Dobra, przejdzie, coś tam, coś tam. Idziemy po autko.
Ciężarówkę weź.
Nie, bo one są wolne. To wezmę, ono jest szybkie.
Wygląda jak trochę guma. Ogólnie.
Wiem, jest BeamNG. Jak chcecie, żebym nagrywał filmiki z innych gier, to możecie pisać w komentarzach z jakich. Bo ja mam dużo gier ogólnie, tylko większość mam. Mogę też z Tomb Raidera nagrywać. Tak miało nie być. Już słyszałem, jak tam coś wybucha. A w sumie mam tą katanę. Tą mega mocną katanę.
O kurde! Ona jest mega mocna. Słupek ucinam, ej, słupek ucinam. Nie, doleciało, ale on się trzyma na tym, ty. O, uciąłem słupa. O kurde, co tu? Oj, lagi. Myk. O kurde.
Może w jakimś odcinku będzie trzeba pobrać moda, który będzie zmniejszał lagi, bądź po prostu będzie wyłączał odpadające cząsteczki.
<coughs> No. Taki mały kanisterek nitrogliceryny. Zbiornik na propan, butan. Nie wybuchaj! O kurde. Zdalne materiały. Nie wiem, co to robi. Szczerze dam tutaj. Ja z materiałów wybuchowych to daję. Chciałem tylko zbiornik w sumie na propan dać, bo on jest... O nie, on spada, on spadnie, on spadnie i wybuchnie. Dobra, nie wybuchnął. Zbiornik na propan dajesz tego najwięcej jak się da, tylko...
No prawie przeżył, prawie przeżył.
Prawie przeżyłem, prawie przeżyłem. Handballer, pu, pu. On jest w ogóle taki mocny, on jest taki fajny. Czekajcie, zrobię z niego serię. A, jednym palcem? Jednym palcem lepiej.
Może jakiś odcinek z Minecrafta się pojawił.
Ej, no możemy z Minecrafta nagrać za chwilkę. O. O, skibidi, skibidi boom.
Bum, bum.
Ej, nie zginąłem.
No nie zginął, nie zginął.
To już jest wyczyn, wyczyn.
Możesz sobie ładnie otworzyć furtki. Ja rozumiem, że Teardown jest, że Teardown wszystko da się rozwalić. No to nie powód, żeby niszczyć furtki.
Czekajcie, bo ja chcę ten cały budynek wziąć. O, tak, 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 tak. Elektrownia. Uhu. Kurde, one się szybko niszczą. Dobra. O, tak, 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 tak. Dobra, w sumie <clears throat> to nagrałem ten filmik, żeby sobie poniszczyć.
Ale lagi. Chyba faktycznie będzie trzeba pobrać mody na odpadające.
Albo właśnie trzeba to rozwalać. Chociaż myślę, że do tego nie dojdzie.
Mhm. To nie moja sprawa. Ja nie wiem, co tu się stało w ogóle. To nie ja. To nie ja to zrobiłem. Oj, kurde, przypadkowo wziąłem cały budynek i rozwaliłem nim inny. Przypadkowo, wiecie? Wiecie, to przypadek był taki malutki. Dobra, w sumie to tyle, co chciałem nagrać. Chciałem wam tylko pokazać, jak tu rozwalać już. <gasps> Koparka! Aha, rozwaliła się. Chciałem wam w sumie tylko pokazać. Porozwalać. For fun. Czy ja tam widzę? Nie, rozwaliłem go! Dobra, chyba poleci, dobra. Pojedzie, poleci. Dobra, jadę. Na łódkę, na łódkę, na łódkę. Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków. No idź mi stąd, kurde, ja nic nie robię. A, bo a ja z bombami rzucam. Dobra, trudno. Czemu mam dwie skórki? To tyle, co chciałem nagrać. Żegnam ozięble.